Dzień dobry, hejka, cześć, witajcie, ja jestem Kasia i witam Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie na kanale FanSportu T V. I moi kochani, po raz kolejny przychodzę do Was z newsami, które działy się w ostatnich dniach, a jest naprawdę grubo. Ale zanim przejdziemy do odcinka, to wielkie propsy dla Was, ponieważ naprawdę jesteście mega i naprawdę robicie mega, mega roboty, już jest coraz bliżej, zostało naprawdę niewiele do tych stu koła. Dlatego wierzę w Was i pliska, jeżeli możecie, zjedźcie w dół i dajcie tego suba, a niedługo może w tym miejscu albo gdzieś indziej zawiśnie srebrny przycisk od YouTube'a. Takie marzenie. No dobra, ale to tyle z żebrania, także przechodzimy do odcinka. A co dzisiaj? Mateusz Gamrot powraca do U F C, nie żyje Grzegorz Skrzecz. Nowy termin konferencji High League, co z walką Marcina Najmana? Walka Wielki Bu Nikola Milanović jednak się odbędzie? Zmiana w karcie walk K S W siedemdziesiąt dziewięć. Pięciokrotny mistrz olimpijski zawalczy na High League. Wiadomość bomby z więzienia. Okej, tak jak w poprzednich odcinkach przechodzimy sobie do pierwszego newsa, a będzie to news dla fanów sportu. Czyli przechodzimy sobie do newsa dotyczącego gali U F C dwieście osiemdziesiąt pięć, a będzie tam powrót jednego z naszych rodaków, czyli Mateusza Gamrota. I kto by się mógł spodziewać, że Mateusz wróci do klatki tak szybko, bo będzie to już czwartego marca. Pierwotnie na gali w Las Vegas miał się odbyć pojedynek Hookera z Turnerem, niestety jednak Hooker wypadł z powodu kontuzji ręki. I na zastępstwo właśnie wskakuje Gamer, który już nieraz udowadniał, że naprawdę jest gotowy podjąć ryzyko w każdej chwili. O tym samym mówił kiedyś menadżer Mateusza Gamrota, puszczam wam teraz fragment.
Did, didn't he want to fight Islam?
He wants to fight everybody.
Did right? Wasn't there was a fight that was open for Islam and and and
Everybody, yeah. Yes. <clears throat> When R D A pulled out, no notice. I can get there. I can get there in time. It's just, it's funny 'cause I've managed guys over the years. It's not my favorite thing in the world to do, but some of the guys in the gym I do that I like. And, uh, whenever a fight comes up, he's like, man, I can take a fight anytime. I need to give me two weeks notice. Uh, Gamrot, you're in Poland. You know, I'm training. I'm ready. <laughs> I can get there in a week. I can be there. I can be ready. You know, it's like,
Ostatnimi czasy przebywał na obozie przygotowawczym w Maladze, jednak musiał go przerwać i już teraz widzimy go w Stanach Zjednoczonych w American Top Team. I mimo tego, że Jalin Turner na pewno nie jest przeciwnikiem łatwym, ponieważ ma na swoim koncie aż sześć wygranych i tylko dwie porażki, to nadal faworytem w starciu jest Mateusz Gamrot. Także co, trzymają mocno kciuki, żeby Mateusz tym razem tą walkę wygrał i przechodzimy do kolejnego newsa. A jak już mówimy o zmianach w karcie walk z powodu kontuzji, to czas przejść do naszego rodzimego podwórka i wchodzimy sobie do K S W. Jak pewnie wiecie, najbliższa gala K S W siedemdziesiąt dziewięć odbędzie się w Libercu w Czechach i wystąpi na niej właśnie między innymi Daniel Omielańczuk. Pierwotnie rywalem Daniela miał być Wiktor Peszta, jednak na dziesięć dni przed pojedynkiem wycofał się z walki z powodu choroby. Jednak sam Daniel z karty walk nie wypada, a dostanie on zastępstwo, a będzie nim Michał Kita. I jak pewnie wiecie, popularny Masakra nie ma obecnie zbyt dobrej passy, bo na pięć pojedynków wygrał on tylko jeden. Ale czy tym razem uda mu się przełamać złą passę i pokona Daniela Omielańczuka? Tego dowiemy się już niedługo. Jak to mówią, Oktagon zweryfikuje. No i słuchajcie, powoli przechodzimy sobie ze świata sportowego M M A do świata freakowego M M A, ale łącznikiem będzie osoba niezwiązana z tym sportem zupełnie. I dla osób, które nie siedzą w temacie, będzie to zaskoczenie, ponieważ jak pewnie wiecie, ostatnio mieliśmy dużo perturbacji związanych z galą High League sześć. Niestety po tragicznych wydarzeniach, które miały ostatnio miejsce, konferencja High League została przełożona i poznaliśmy ostatnio nową datę, a będzie to dwudziestego siódmego lutego, czyli poniedziałek. Wielu widzów było zdziwionych tym, dlaczego aż tak długo trzeba czekać na pierwszą konferencję, ale jest to spowodowane tym, że nadal nie wiadomo, co z walką Marcina Najmana. I wczoraj do internetu wrzucone zostały dwa wywiady, które myślę, że tą kwestię lekko rozwiążą. Oczywiście pierwszy wywiad pojawił się u nas na kanale, dlatego warto nas subskrybować, ponieważ jesteśmy najlepszym kanałem M M A w tym kraju.
Nie no, żartuję, nie jesteśmy, ale staramy się dawać wam tyle, ile możemy. Dlatego pojechaliśmy wczoraj do Roberta Burnejki i zrobiliśmy z nim wywiad o tym, czy zawalczy z Marcinem Najmanem. No i słuchajcie, przykra wiadomość jest taka, że na razie Robert powiedział, że propozycji walki od High League'a nie dostał.
No powiem prawdę tak, że nie było żadnych rozmów na razie, jak na dzień dzisiejszy.
Co nie zmienia faktu, że nadal otwarty jest on na taki pojedynek, ponieważ tak i tak nie musiałby do niego trenować.
Dla mnie za krótki czas nie jest tak naprawdę, gdzieś tam tak i tak nie musiałby to na to trenować.
Także jeżeli jeszcze nie widzieliście, to wbijajcie, bo naprawdę warto oglądać ten wywiad. Tutaj albo tutaj macie odnośnik. No dobra, ale oprócz mojego wywiadu pojawił się na kanale M M A bądź na bieżąco wywiad z Marcinem Najmanem. I tam Hubert rozmawiał z Marcinem na temat tego, z kim ewentualnie Marcin mógłby się zmierzyć. Pojawiło się wiele nazwisk, dlatego oglądajcie cały wywiad, ale jedno nazwisko przykuło uwagę bardzo, bardzo mocno. A jest to nazwisko Pawła Fajdka. Tak jest, dobrze słyszycie, Paweł Fajdek, czyli pięciokrotny mistrz świata w rzucie młotem. I zapytać się, jak to w ogóle możliwe i jakie połączenie jest między panami. Ano takie, że jeżeli jeszcze nie wiecie, to panowie jakiś czas temu mieli lekką wymianę zdań między sobą na Twitterze. To też sensownie byłoby zobaczyć wyjaśnienie ich sporu w oktagonie, ale czy do tego dojdzie, tego tak naprawdę nie wiadomo. Sam Marcin Najman mówił o tym, że chciałby pojedynku z Boxdelem i zamiast zrobić go dwudziestego marca na sparingu, to jak mówił to Boxdel, to mogliby go zrobić w oktagonie osiemnastego marca na High League sześć.
Bąbel. Bąbel. Misiu Pączek. Nie musimy czekać do dwudziestego marca. Widzisz, życie jest takie przewrotne, że przecież możemy już teraz zawalczyć. Na najbliższej gali High League sześć. Rozmawiałem z organizatorami, są w stanie dać zielone światło na taką potyczkę.
Jednak jak podaje Marcin Najman, do walki z Boxdelem nie dojdzie, a spowodowane jest to warunkami, które postawił Boxdel, czyli chcą walczyć w wadze koguciej. Nie no, taki żarcik, ale dajcie znać na przykład, z kim właśnie wy chcielibyście zobaczyć Marcina w oktagonie, bo pojawiał się temat Nikoli, pojawiał się temat Boxdela, pojawił się temat Pawła Fajdka, Roberta Burnejki i wielu, wielu innych pięściarzy i zawodników, którzy zgłaszali się do walki z Marcinem. Także piszcie w komentarzach, z kim wy zobaczylibyście Marcina. I jak jesteśmy już w temacie policji i przestępstw, to czas przejść do tematu Wielkiego Bu. Jak pewnie wiecie, ostatnimi czasy w mediach zrobiło się głośno po materiale Nie wiem, ale się dowiem. I po tym materiale widać można było, że federacje starają się odsunąć od osób, które mają kartoteki. Jedną z takich osób jest Wielki Bu, który naprawdę polaryzuje społeczeństwo. I to też było widać pod wywiadem, który zrobiłam z Patrykiem, jak byliśmy w Krakowie. I to też taki statement ode mnie, ponieważ widziałam wasze komentarze i to nie jest tak, jak wszyscy myślicie. Niemniej jednak wielu z was zwróciło uwagę na to, jak Patryk zachowuje się teraz i to, że tak naprawdę ostatnimi czasy nie ma afer z jego udziałem i też wielu z was pisało w komentarzach, że należy dać mu drugą szansę. I tu pojawia się pytanie, czy taką drugą szansę da mu także Federacja F E N. Jak wiecie, na najbliższej gali F E N, która odbędzie się w Ząbkach, miał się odbyć pojedynek Nikoli Milanowicza właśnie z Wielkim Bu. Jednak po całej tej aferze dowiedzieliśmy się o tym, że Federacja F E N wycofała się z pojedynku. W mediach zrobiło się duże zamieszanie i wiele osób stanęło za Wielkim Bu, żeby dać mu drugą szansę na resocjalizację. I tak naprawdę na możliwość zarobku i utrzymania swojej rodziny. Pojawiły się także komentarze, że takich osób nie powinno się wpuszczać do świata sportowego. Także tak jak mówię, społeczeństwo jest bardzo podzielone. Także pytanie, co stanie się z tą walką, tego dowiemy się już niedługo, ale możliwe, że ta walka jednak dojdzie do skutku, ponieważ ostatnio w notkach na Instagramie Wielki Bu wrzucił taki wpis. Także słuchajcie, czekamy na rozwój sytuacji i zobaczymy, czy ta walka dojdzie do skutku.
A kończąc temat tego wedu i waszych komentarzy pod nim. Słuchajcie, jesteśmy kanałem, który głównie pracuje na galach freakowych. Pojawiam się także na galach sportowych i dlatego też materiały ze sportowcami również znajdziecie u nas na kanale. Ostatnio wprowadziliśmy dla Was nowe formaty, czyli analizy walk zawodników. Już niedługo możemy zdradzić Wam, że zrobiliśmy z Kubą analizę walki Paszy z Marcinem Dubielem. Dlatego czekajcie i obserwujcie. I staramy się, żeby na tym kanale każdy znalazł coś dla siebie. Dlatego macie tutaj na przykład, właśnie tak jak mówiłam, analizy, macie wedy z sportowcami, treningi z klubów, które robi Kuba. Pojawiają się także wedy z osobami, które walczą na galach freakowych, dlatego też wiem, że czasami na przykład nie chcielibyście oglądać Lizy, Mai Staśko czy właśnie Wielkiego Bu, ale jednak jest część osób, która chce ich oglądać, więc po prostu takie wedy będą się pojawiać. A ja też jak rozmawiam z takimi osobami, to staram się przedstawić ich te dobre strony. Także mam nadzieję, że wyjaśniłam tą sytuację i że nas zrozumieliście. No. Lecimy dalej. No i słuchajcie, zostając nadal w tym temacie, musimy sobie powiedzieć o zawodniku freakfightowym, który właśnie ostatnio trafił za kratki. W czwartek dziewiątego lutego z samego rana dowiedzieliśmy się o tym, że Paweł Scarface został zatrzymany. Ze wstępnych wiadomości wynika to, że Paweł ma do odbycia dwuletni wyrok za oszustwa, których się dopuścił. Zawodnik High League już kiedyś zostawił wiadomość dla swoich fanów chwilę przed jego zatrzymaniem. Wczoraj po raz kolejny pojawiło się na Instastory Pawła oświadczenie. Przekazał, że obecnie będzie odbywał karę w zakładzie karnym zamkniętym, jednak jako osadzony po raz pierwszy powinien odbywać karę w zakładzie półotwartym. I zapowiedział rzecz, która zszokuje Was wszystkich, czyli to, że zaczął pisać książkę. Pojawiły się także zapewnienia, że kiedy tylko odzyska wolność, to zapewni widzom show, jakiego jeszcze nie widzieliśmy. Także czy Paweł może wcześniej wyjdzie na wolność, dopiero zobaczymy go za dwa lata. Tego jeszcze nie wiemy, ale będziemy czekać na rozwój sytuacji. I słuchajcie, na sam koniec bardzo przykra informacja, ponieważ wczoraj do mediów Andrzej Kostera podał informację o tym, że nie żyje Grzegorz Skrzecz. Grzegorz Skrzecz, czyli medalista Mistrzostw Świata i Europy w boksie, który boksował w wadze ciężkiej. Wystartował także na Igrzyskach Olimpijskich w Moskwie, a na swoim koncie miał aż dwieście trzydzieści sześć walk, z czego aż dwieście cztery wygrane. Niestety wczoraj dostaliśmy informację o tym, że niespodziewanie odszedł w wieku sześćdziesięciu pięciu lat. Także najszczersze kondolencje i na tym kończymy te newsy. No i słuchajcie, tym oto sposobem dojechaliśmy do końca. Także kończymy te newsy. Dzięki Wam bardzo, zostawiajcie łapy w górę na tym kanale. No i pamiętajcie oczywiście o tym subie. Ja w Was wierzę. Dacie radę. A jeżeli dojechaliście do końca tego odcinka, to zostawiajcie komentarz, tym razem niech będzie bomba. Także propsy dla Was, dzięki serdeczne. No i co? Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć!